Hej, tu Książkowy Miszmasz. Dzisiaj bierzemy na warsztat coś dla fanów wielkich kosmicznych bitew, zdrad i fanatycznych kosmicznych Marines, czyli P F Bitwę o Otchłań autorstwa Bena Countera. To ósmy tom cyklu Herezja Horusa i choć często uważany jest za taki trochę poboczny wątek, moim zdaniem ma w sobie kilka naprawdę mocnych rzeczy, o których wam opowiem. Jesteśmy w samym środku największej wojny domowej, jaką kiedykolwiek widziało Imperium Ludzkości. To czas, w którym zaufanie, lojalność i braterstwo, fundamenty, na których imperator zbudował swoje potężne imperium, rozsypują się w pył. Horus, najukochańszy syn imperatora, obdarzony tytułem Mistrza Wojny, zostaje uwikłany w zdradziecką intrygę mrocznych potęg chaosu. To one, z cienia osnowy, wymiaru pełnego demonicznych istot i psionicznych burz, szepczą Horusowi słowa o władzy, o przeznaczeniu, o imperatorze, który rzekomo zdradził własne dzieci. Pod wpływem tych podszeptów Horus decyduje się stanąć przeciwko swojemu ojcu. Wciąga za sobą całe legiony kosmicznych Marines, odwiecznych obrońców ludzkości, przemieniając braci w śmiertelnych wrogów. Ci, którzy pozostali lojalni, są zszokowani ogromem zdrady. Przecież jeszcze wczoraj ramię w ramię walczyli o chwałę imperatora, a dziś patrzą, jak dawni towarzysze broni stają naprzeciw nich, gotowi przelać ich krew. Herezja Horusa to nie tylko militarna wojna. To konflikt, który rozrywa na strzępy samą duszę imperium. Gdziekolwiek sięgniesz wzrokiem, tam płoną światy. Bracia zabijają braci, floty ścierają się w próżni kosmosu, a na tysiącach planet trwają krwawe kampanie. Ale to nie wszystko. W tle tej wojny rozgrywa się cichy dramat primarchów, półboskich synów imperatora, którzy sami muszą dokonać wyboru: lojalność wobec ojca czy zdrada na rzecz Horusa. To oni są dowódcami legionów. Ich charyzma i decyzje kształtują losy milionów żołnierzy. Niektórzy, jak Leman Russ z Kosmicznych Wilków czy Rogal Dorn z Imperialnych Pięści, trwają wiernie przy imperatorze. Inni, jak Angron z Pożeraczy Światów czy Fulgrim z Dzieci Imperatora, pogrążają się w otchłani chaosu. W tym właśnie czasie, gdy całe imperium pogrąża się w ogniu, rozgrywa się historia Bitwy o Otchłań. Choć jej akcja toczy się z dala od głównych teatrów działań wojennych, jej znaczenie jest ogromne. Niosący słowa fanatyczny Legion Kosmicznych Marines, który przeszedł na stronę Horusa. Szykują bowiem własny, mroczny plan. W tajemnicy budują potężny superokręt wojenny Furious Abyss. Jego celem jest unicestwienie Ultramarines, legionu dowodzonego przez Robauta Guillimana, który w tamtym czasie stanowił jedną z największych potęg lojalistów.
Dlaczego to takie ważne? Bo jeśli plan niosących słowa by się powiódł, Ultramarines zostaliby całkowicie wymazani z galaktyki. A to mogłoby całkowicie zmienić bieg wojny, pozbawiając Imperatora jednego z najpotężniejszych sojuszników w decydującej bitwie o Terrę. To właśnie dlatego, choć historia bitwy o Otchłań dzieje się w przestrzeni kosmicznej i często traktowana jest przez niektórych jako poboczna, w rzeczywistości jej stawka jest olbrzymia. Tu nie chodzi tylko o los jednego legionu. To fragment wielkiej układanki, w której zdrada, intrygi i tajemnice chaosu chcą rozbić imperium od środka. A Ben Counter, autor powieści, zabiera nas w sam środek tej galaktycznej wojny, pokazując, jak niewielka grupa lojalistów próbuje stanąć naprzeciw machinie zagłady, której celem jest zagaszenie światła imperatora na zawsze. Bitwa o Otchłań to jedna z tych książek herezji Horusa, które od samego początku wciągają w wir wydarzeń, bo stawka jest ogromna, bez wchodzenia w wielkie spoilery. Niosący słowa budują w tajemnicy gigantyczny okręt wojenny, nazwany Furious Abyss. To nie jest zwykły krążownik czy niszczyciel. To prawdziwa kosmiczna forteca, zdolna zniszczyć całe floty, a nawet zrównać planety z powierzchnią. Ich plan jest bezwzględny i diabelnie sprytny. Chcą uderzyć w samo serce Ultramarines, jednego z najpotężniejszych legionów lojalistów, dowodzonego przez Roboute Guillimana. Gdyby Furious Abyss dotarł do Ultramaru, mógłby jednym ciosem unicestwić nie tylko flotę, ale też całą infrastrukturę tego regionu Imperium, w tym planetę Macragge, dom Ultramarines. A to oznaczałoby wyeliminowanie z wojny legionu, który liczył wtedy dziesiątki tysięcy wojowników. Dla Horusa i jego zdradzieckich legionów byłoby to gigantyczne zwycięstwo, mogące przechylić szalę całej herezji na ich stronę. Przeciwko temu złowieszczemu planowi staje garstka lojalistów. To żołnierze pochodzący z różnych legionów: Ultramarines, kosmicznych wilków, imperialnych pięści. Łączy ich jedno – przypadkowo dowiadują się o zdradzie i rozmiarach zagrożenia. Choć są niewielką siłą w porównaniu z potęgą Furious Abyss, podejmują desperacką próbę powstrzymania niosących słowa Tiasa, zanim okręt dotrze do Ultramar. I to właśnie wokół tej misji niemożliwej toczy się cała fabuła. Lojaliści ścigają Furious Abyss przez bezkres przestrzeni kosmicznej, walcząc w bitwach flot, przeprowadzając sabotaże i podejmując heroiczne próby zniszczenia superokrętu od środka.
To historia, w której każde starcie jest walką o życie i w której różnice między legionami wychodzą na pierwszy plan. Bo lojaliści nie zawsze sobie ufają, zwłaszcza gdy na pokładzie znajduje się psychicznie utalentowany wojownik z Legionu Tysiąca Synów. Co ważne, Bitwa o Otchłań prawie w całości dzieje się w przestrzeni kosmicznej. Nie ma tu rozbudowanych wątków politycznych na planetach czy w miastach kolosach. Nie ma też tłumów cywilów, których losy obserwujemy. Zamiast tego jest stal, próżnia i potężne działa plazmowe. To klaustrofobiczny, surowy świat stalowych korytarzy, huku eksplozji i alarmów, gdzie każda decyzja może oznaczać życie albo śmierć. Furious Abyss to prawdziwy potwór, jeśli chodzi o konstrukcje wojenne w uniwersum Warhammera. To okręt tak gigantyczny, że nawet największe pancerniki lojalistów wydają się przy nim niczym łodzie patrolowe. Jego rozmiary są wręcz trudne do wyobrażenia. Mówi się, że długością mógłby dorównać całym miastom albo nawet małym kontynentom. Jego sylwetka to esencja gotyckiego kosmicznego horroru. Tysiące wież, iglic i bastionów zdobionych ponurymi reliefami i symboliką chaosu. Ale Furious Abyss to nie tylko wielkość. To przede wszystkim broń masowej zagłady. Jego uzbrojenie obejmuje setki dział makro, baterie dział laserowych, wyrzutnie torped zdolnych przebijać się przez pancerze innych okrętów klasy liniowej, a przede wszystkim broń zdolną jednym strzałem zniszczyć całe planety. W książce nie jest powiedziane wprost, że to klasyczna broń planetobójcza, ale skala jego siły rażenia sugeruje coś zbliżonego do tego, co w uniwersum Star Wars robi Gwiazda Śmierci. Tyle, że w uniwersum Warhammera wszystko jest bardziej brutalne, mroczne i gotyckie. Co istotne, Furious Abyss powstawał w tajemnicy. Niosący słowa budowali go w ukryciu, z pomocą lojalnych sobie mechanikusów w stoczni przemysłowej na jednym z odległych światów. To sprawiło, że Imperium w ogóle nie miało pojęcia o tym projekcie, aż do momentu, gdy było już praktycznie za późno. Plan niosących słowa był prosty, choć potworny. Furious Abyss miał dotrzeć do Ultramar, czyli regionu przestrzeni, w którym leży Macragge, domowa planeta Ultramarines. Tam jednym potężnym atakiem miał zniszczyć Macragge i pozostałe światy Ultramaru, eliminując w ten sposób Legion Ultramarines z wojny. A przypomnijmy, w tamtym czasie Ultramarines byli najliczniejszym legionem kosmicznych Marines, dysponowali ogromnym zapleczem przemysłowym, flotą i rezerwami wojskowymi. Ich unicestwienie mogło przechylić szalę herezji Horusa na stronę zdrajców. To dlatego Furious Abyss można porównać do Gwiazdy Śmierci, choć w klimacie Warhammera ma dodatkowo ten przerażający, demoniczny aspekt.
Okręt nie jest tylko kawałem metalu, jest symbolem fanatyzmu niosących słowa, ich poświęcenia dla chaosu i obsesji, by zniszczyć wszystko, co kocha imperator. W jego wnętrzach znajdziemy kaplice ku czci mrocznych potęg, miejsca rytualnych mordów, a nawet świątynie chaosu, w których niosący słowa odprawiają swoje bluźniercze obrzędy. Atmosfera, którą Ben Counter buduje wokół Furious Abyss, jest klaustrofobiczna i pełna grozy. Kiedy lojaliści trafiają na jego pokład, mają wrażenie, jakby wkroczyli do żywego organizmu, który czyha na nich w mroku. To statek, który nie tylko zadaje śmierć z dział, ale także zatruwa umysły i dusze. To bardzo charakterystyczne dla Warhammera, tutaj broń nie jest tylko technologią, ale również narzędziem kultu chaosu. Warto też podkreślić, że Furious Abyss to jeden z nielicznych okrętów tej skali w uniwersum herezji Horusa. To unikat, nie było całej serii takich superokrętów, tylko ten jeden, stworzony z myślą o konkretnym zadaniu. Jego istnienie pokazuje, jak daleko niosący słowa byli gotowi się posunąć, by pogrążyć Imperium. Dlatego Furious Abyss to nie tylko tło fabularne. To główny czarny charakter powieści, monumentalny, przerażający i potężny. A walka z nim jest kwintesencją tego, co fani Warhammera kochają najbardziej: desperackiego heroizmu garstki lojalistów, którzy próbują powstrzymać coś, co wydaje się całkowicie nie do zatrzymania. Jednym z największych atutów jej bitwy o Otchłań są jej bohaterowie. To właśnie oni nadają tej historii wyrazistego charakteru, bo choć mamy tu mnóstwo bitew i wybuchów, to właśnie ludzie, albo raczej nadludzie, tworzą emocjonalny rdzeń całej opowieści. Na czele lojalistów stoi Kestus z Ultramarines. To postać, która wręcz emanuje spokojem, dumą i lojalnością wobec imperatora. Cestus jest wzorem tego, co znaczy być ultramarinem, chłodny, zdyscyplinowany, wierny zasadom. Dla niego rozkazy i honor Legionu są najważniejsze. Jednak w trakcie tej historii musi zmierzyć się z czymś, czego się nie spodziewał. Zdradą wśród braci, zagrożeniem o skali, której nigdy wcześniej nie widział, i koniecznością podejmowania decyzji sprzecznych z regulaminem. Obok niego jest Sartar z Kosmicznych Wilków. To zupełnie inna osobowość. Porywczy, dziki, bardziej wojownik niż żołnierz. Sartar nie lubi polityki ani długich dyskusji, woli rozwiązywać problemy mieczem łańcuchowym. Wnosi do drużyny energię i agresję, ale też konflikt, bo jego styl bycia często gryzie się z chłodnym profesjonalizmem Cestusa. Ich relacja to jeden z ciekawszych wątków w książce.
Kolejną barwną postacią jest Mhotep z Tysiąca Synów. To wojownik władający mocami psionicznymi, który przez resztę lojalistów jest traktowany z ogromną nieufnością. W tym czasie Tysiąc Synów jest już legionem owianym złą sławą, kojarzą się z czarami, herezją i niebezpiecznymi mocami osnowy. Mhotep jest więc outsiderem, nawet wśród sprzymierzeńców, ale jego moce okazują się kluczowe w walce z Furious Abyss, choć koszt ich użycia może być straszliwy. I wreszcie jest Bryant z Imperialnych Pięści. To człowiek praktyczny, spokojny, skupiony na technice, inżynierii i planowaniu. Bryant nie jest może tak charyzmatyczny jak inni, ale w świecie stalowych korytarzy superokrętu jego umiejętności są na wagę złota. To on myśli o tym, jak coś wysadzić, jak coś wyłączyć, jak sabotować wrogie systemy. Po drugiej stronie barykady stoją niosący słowa. To fanatycy w najczystszej postaci. Dla nich zdrada imperatora to nie tylko polityczna decyzja, to akt religijnej wiary. Wierzą, że służą wyższym celom chaosu, a ich misja wymaga największych poświęceń. Ich przywódcy to postacie przesiąknięte mrokiem, pełne patosu, przekonane, że wypełniają świętą wolę mrocznych potęg. Chcą złożyć w ofierze cały legion Ultramarines, by zasłużyć na łaski chaosu i przygotować grunt pod zwycięstwo Horusa. W tym starciu lojalistów i zdrajców każda z tych postaci reprezentuje coś większego. Nie tylko swój legion, ale całą ideologię, która stoi za ich decyzjami. I choć Bitwa o Otchłań to przede wszystkim militarna space opera, to właśnie dzięki tym bohaterom nabiera ona prawdziwego życia i emocji. Styl Bena Countera w Bitwie o Otchłań można porównać do kina akcji w kosmicznej scenerii. Już od pierwszych stron jesteśmy wrzuceni w wir wydarzeń, dzieje się dużo, dzieje się szybko, a eksplozje rozświetlają mrok próżni kosmosu, jak fajerwerki na galaktycznej paradzie. Autor nie bawi się w długie opisy polityki czy filozoficzne rozważania. Stawia na tempo, dynamikę i widowiskowość. To dla wielu czytelników jest ogromny plus. Książka pędzi do przodu jak okręt w nadprzestrzeni, nie pozwala się nudzić. A bitwy są opisane tak, że prawie czuć wibrację pokładu i słyszeć wycie alarmów. Counter ma talent do tworzenia obrazów wielkich, epickich starć, czy to chodzi o walkę flot w przestrzeni, czy brutalny abordaż w klaustrofobicznych korytarzach Furious Abyss.
Ale właśnie tu pojawiają się kontrowersje. Część fanów herezji Horusa oczekuje od książek w tym cyklu głębszych wątków, politycznych intryg, rozterek primarchów, skomplikowanych relacji między legionami. A tego w bitwie o Otchłań jest zdecydowanie mniej. Postacie, choć barwne, bywają jednowymiarowe. Są odważni lojaliści, są fanatyczni zdrajcy i często niewiele więcej. Niektórzy zarzucają autorowi, że powieść jest zbyt prosta fabularnie, niemal kinowa, a przez to wydaje się trochę oderwana od głównego nurtu herezji. Książka często trafia więc na listy mniej ważnych tomów cyklu, nazywana czasem fillerem, ale trzeba przyznać jedno. Jako militarna space opera sprawdza się znakomicie. Jeśli szukacie emocji, wybuchów i poczucia skali wojny w Warhammerze, Bitwa o Otchłań dostarcza tego aż w nadmiarze. No właśnie, czy Bitwa o Otchłań to tylko widowiskowa jatka w przestrzeni kosmicznej, czy coś więcej? Z jednej strony mamy tu epickie bitwy, ogromne okręty, eksplozje i desperackie abordaże, które sprawiają, że książkę czyta się jak kosmiczny film akcji. Furious Abyss jest genialnym czarnym charakterem. To nie tylko broń, ale symbol fanatyzmu niosących słowa. Klimat zdrady, tajemnicy i poczucia nieuchronnego zagrożenia jest naprawdę mocny. Z drugiej strony, nie ma co ukrywać, że to nie jest najbardziej skomplikowany tom herezji Horusa. Politycznych intryg czy psychologicznych dramatów tu niewiele, a narracja momentami wydaje się dość przewidywalna. Dla niektórych to wada, bo cykl herezji przyzwyczaił fanów do historii pełnych głębi i moralnych rozterek. Czy warto przeczytać? Moim zdaniem zdecydowanie tak, jeśli lubicie militarne sci-fi, kosmiczne bitwy i wielką skalę konfliktu. Może nie jest to książka, bez której nie da się zrozumieć całej herezji Horusa, ale daje mnóstwo frajdy. I co ważne, wyjaśnia, dlaczego Ultramarines byli nieobecni podczas bitwy o Terrę, co dla miłośników lore jest całkiem istotnym smaczkiem. A wy czytaliście Bitwę o Otchłań? Dajcie znać w komentarzach, co o niej sądzicie i koniecznie zostawcie łapkę w górę oraz suba, żeby nie przegapić kolejnych recenzji z uniwersum Warhammera.